Witam, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Zaczynamy, zaczynamy nasz trening z małym opóźnieniem, bo u nas tutaj na styk wyszło nasze poprzednie spotkanie na fanpage'u i liczymy na rekordowe odsłony, bo poprzednie spotkanie na fanpage'u, słuchajcie, obejrzało prawie sześć tysięcy ludzi. Dlaczego tak jest i dlaczego będzie coraz większa oglądalność i skuteczność? Bo my ciągle idziemy do przodu, ciągle robimy o jeden krok dalej i nie ma możliwości, żeby to nie działało. Okej, tak, sprawdzimy teraz, czy my jesteśmy tutaj, czy widzialni, słyszalni. Tak. Okej, widzę Was już, kochani, tutaj. Tak, napiszcie, jak mnie widać, jak mnie słychać w komentarzach. Fajnie. Ok, dajemy dosłownie minutkę, minutkę, włączę kamerę na chwilkę, minutkę, żebyśmy się wszyscy zebrali. Tak. I zaczynamy. I zaczynamy. Tak, ja szukam moją tablicę magiczną. Czekamy, za chwileczkę zaczynamy, kochani. Zbieramy się. Zbieramy się wszyscy na platformie.
Ok. Jesteśmy, wracamy na łącza. Tak. Fantastycznie. Słuchajcie, w tej chwili, kochani, w tej chwili zapraszamy. A nie, nikt nie miał głosu, ani obrazu. <laughs> Jest ok. Nikt nie miał, wyłączyłem na chwileczkę, tak żebyśmy mogli zebrać wszyscy razem, zusammen, bo za mało było nas dla, do pieczenia chleba. Tak, a w międzyczasie szukam zaginioną tablicę elektroniczną. <laughs> Dzisiaj będę na zwykłej pisał, trudno. Ok, posłuchajcie. Napiszcie po prostu, a, jaka jest widzialność, jak mnie widać, jak mnie słychać. Jak wasz nastrój. Bardzo dziękuję jeszcze raz Patrycji Łacheńskiej, bardzo dziękuję um, Małgosi Zając, Ani Gutek, bardzo dziękuję Edyce, Sławkowi uh, Wiśniewskiemu uh, za to, że w tej chwili, no przed chwilą rozstaliśmy się na innej, uh, byliśmy na Power Team Pro, gdzie mieliśmy nasze grupowe follow-up. Ja bym chciał od razu wam powiedzieć, kochani, od razu wam powiedzieć ważną rzecz. Jeżeli ktoś z was miał do czynienia kiedyś i możliwości działania gdziekolwiek indziej, w jakiejkolwiek innej grupie, firmie, to wtedy będziecie mieli skalę porównawczą. Rzadko gdzie, ile ludzi, kiedy przychodzili do nas na treningi z Facebook marketingu, z bootcampu, oni powiedzieli, my tak zazdrościmy waszym ludziom, że oni mają nie tylko wiedzę odnośnie tego, jak budować biznes przez sieci socjalne, ale mają również właściwe prowadzenie. My jesteśmy sami. Nikt nas niczego nie uczy. Musimy sami myśleć, jak zorganizować prezentację, jak zorganizować szkolenie, co mówić. Chodzimy, zgłębiamy się, czytamy książki, jesteśmy na treningach różnego rodzaju, gdzieś tam w internecie, zbieramy po, krok po kroku. Kochani, dopóki człowiek tego nie doświadczy, on tego nie jest w stanie docenić.
Kto z was rozumie, o co mi chodzi? Kto z was rozumie, kochani? To, co my mamy, mamy autentycznie biznes pod klucz, gdzie człowiek, który z pierwszego dnia, on jest prowadzony, jeżeli nie jest prowadzony, to chyba po prostu jest sierotą, sorry, nikogo nie chcę obrazić, ale prawdopodobnie jest sierotą i prowadzony przez sierotę. No bo mamy wszystko na dłoni, kochani. Wszystko. Jak wystartować? Szkolenie startowe jest w systemie. Co zrobić? No dobrze, na Facebooku jak? Na platformie systemowej wchodzisz i tam jest dokładnie, jak zrobić twoją stronę na Facebooku, żeby ona była magnesem. Jak zacząć rozmawiać z ludźmi, jak komunikować. Jest na ten temat szkolenie. Mało tego, że jest na ten temat nagrane, ale również prowadzimy szkolenie na żywo. Mało tego, każdego dnia, każdego dnia o godzinie dziewiętnastej, za wyjątkiem a, dni świątecznych, wolnych, my prowadzimy specjalne spotkanie, nazywa się spotkanie, wam teraz pokażę, byście wiedzieli, o co tu chodzi, tak? Ja teraz przejdę i pokażę wam, pokażę wam na platformie dosłownie, tak? A, poczekajcie, okno aplikacji, o tutaj. O, dobrze, udostępniam. Chcę, żebyście wy to widzieli, prezentuję wszystkim. Macie to już teraz widać, po, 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 prawdopodobnie wy to widzicie, tak? Zobaczcie, a, co tutaj jest? Każdego dnia rano wy wstajecie, ale wy już widzicie, tutaj jest plan. Jest plan wydarzeń. Wtorek, dwunastego marca, plan dnia. Zadaj sobie pytanie, jak wiele osobom pomożesz dzisiaj wyzwolić się z biedy. Pierwszą osobę na liście to ty. Dopilnujcie, że wszyscy wasi partnerzy, kochani, wszyscy, będą równie dobrze korzystać z platformy, jak korzystacie wy. Ponieważ to nie jest tylko plan. Tam również jest również, również jest, jest również przejście na konkretne miejsce, gdzie będzie spotkanie. O dziewiętnastej było spotkanie, kliknij, by dołączyć. Więc twój partner nie musi szukać, gdzieś chodzić, szukać linków, to jest tutaj. O dwudziestej, bo przed chwilą skończyło się, kliknij to, by dołączyć. Od razu jest przekierowanie na fanpage. I teraz trening, jak byliście tutaj, to klikać, klikając tutaj, dołączacie do, od razu do Hangoutu. Tak? My odpalamy dzisiaj a, dwutygodniową sprint maraton, o tym będziemy rozmawiać za chwilkę, tak? I teraz zobaczcie, mamy tutaj jako partnerzy wszystkie kroki rozpisane, szkolenie wprowadzające, plan działania, awans w jednym tygodniu, jak uczynić twój profil magnesem. Przy ci z was, którzy nie byliście tutaj, to przejdźcie jeszcze raz. Jak rekrutować używając Facebooka, follow-up, ponawianie kontaktu. Jest wszystko niezbędne, plus jeszcze są szkolenia archiwalne, tak, skrypty, bo jak uzyskiwać polecenie, jak zorganizować pracę w grupach i czatach, wszystko krok po kroku. Pytania, odpowiedzi, wszystko, co jest potrzebne, plus wasze rezultaty.
Coraz więcej rezultatów produktowych, coraz więcej rezultatów biznesowych, tak? I teraz trzeba, abyście sami, kochani, nauczyli działać z tej platformy, ponieważ to jest narzędzie, które funkcjonuje. Sprawdźcie, żeby u was w profilu obowiązkowo był login Zija, bo jest film, który pokazuje tutaj na naszej platformie, co trzeba zrobić, jak to działać. Ale jeszcze raz wam powtarzam, kochani, login Zija powoduje, że kiedy człowiek dostanie od was link na platformę, kliknie, zobaczy prezentację właśnie tutaj, tak? Zobaczy prezentację, będzie mógł kliknąć dołącz do Zija albo na start, żeby zobaczyć pierwsze kroki. Będzie mógł zobaczyć rezultaty. I kiedy kliknie dołącz do Zija, gdzie on dołączy? Po przeczytaniu albo przez oglądaniu instrukcji kliknij, zarejestruj się w Zija i gdzie on się zarejestruje? Pod wami. Ja tutaj akurat zrobiłem tak, jakby ktoś nowy, akurat na moją córkę robiłem tak, żeby jakby to ona rejestrowała się. Kliknąłem i gdzie ona rejestruje się? Pod weduta family gmail kropka com. Agnieszka Weduta, jakby to jest nasze główne konto. Jak kliknie join, to od razu dołączy do twojego biznesu. Tak działa platforma, to jest faktycznie automatem. I teraz, jeżeli ty chcesz, żeby to działało na ciebie, to musisz u siebie, teraz wam pokazuję tu, to jest back office, to jest back office um, gościa, który dostaje od was link, który ma z wami możliwość kontaktować się. Tak? Natomiast żeby to działało w ten sposób, jak wam pokazałem, musicie tutaj wbić swój login Zija. Ten, który wy logujecie się, wasz login, ten, który wymyślaliście i on jest częścią waszego adresu. To jest obowiązkiem, bo jeżeli tego nie zrobicie, tak, jeżeli tego nie zrobicie, to w tym momencie, w tym momencie, jak osoba otrzyma link i wejdzie tu jako part, jako gość, przepraszam, i kliknie dołącz do Zija, to nie będzie przekierowane na twój link, żeby zarejestrować się. A więc to, co mamy w tej chwili, to jest system. Ja niedawno pokazywałem naszemu serdecznemu przyjacielowi, który działa w branży od wielu, wielu lat, który jest ogromnym autorytetem. Ja mu pokazałem system właśnie z każdej strony, co mamy, jak to funkcjonuje, jaką wiedzę, czego uczymy. On mi powiedział: Gennady, ile czasu wam to zajęło? Ja mówię, no sporo, my rok czasu. On mówi, ja sobie nie wyobrażam. Wy jesteście o dziesięć mil, o sto mil, o tysiąc mil do przodu tego, co ja wyobrażam sobie o biznesie. Jak mu pokazałem, jak my działamy online, gdzie ludzie zdobywamy kontakty, jak to idzie. On był w szoku. Ja myślałem, my tak akceptujemy, że wszystko jest tak, wszyscy już to wiedzą i tak dalej. Nie, kochani, daleko nie wszyscy. Daleko nie wszyscy mają dostęp do tej wiedzy, do tych umiejętności, do tych możliwości, które macie. Daleko nie wszyscy, uwierzcie mi, daleko nie wszyscy. Tak? Gdzie teraz, słuchajcie, was zgubiłem w tej chwili? Was teraz zgubiłem. Okej.
Daleko nie wszyscy widzą was. I teraz, co należy zrobić, kochani? Po pierwsze, po pierwsze, tak, zatrzymamy.